Witam na HappyHappyMana, to jest kolejny odcinek z gry GTA 4, ze mną jest Hubert.
Cześć! Tak. Hejko. Hejko. Kajko. Zur. <laughs>
I wejdziemy sobie do helikoptera.
Przypływamy. Tak, i latamy sobie.
No i patrzą wąt.
Patrzą.
I sobie będziemy latać.
Tak. Mamy helikoptera.
I polecimy sobie do...
Do.
Mamy 3 dostępne misje, może je zrobimy, więc pojedziemy. Po odcinku zadzwoni do mnie Playboy, że możemy u Dwayna robić misję.
A.
Więc polecimy do niego. Wyrównaj lot, wyrównaj lot, wyrównaj lot.
D.
Panie! Niech pan wyrówna lot. Dobrze, Niko wyrównał lot. Nie, już zginiemy. Dobrze, może lepiej wylądujmy. I pojedźmy z samochodem. O, jest taksówka.
Co nas przytrącać? Bo cię zabijemy.
Ty motherfuckerze, zabiłeś mnie.
Prawie cię zabił.
Prawie mnie zabiłeś.
No nie.
Dobrze, to dzwonimy sobie do Jacoba po bronie.
Po co ci goni policja?
Bo zabiłem człowieka i mu samochód ukradł, dlatego. Jacob, jedźmy do Jacoba. Dobrze, jedziemy.
Kuba, nie hałasuj. Nie hałasuj! Bo cię walnę w główkę.
Ale jem. Bo jem.
A zamkniesz drzwi? Dobrze. Dziękuję ci. Dziękuję.
Proszę bardzo.
And I got enough guns in my own.
Pistoleta mamy dobrze. Kałaka se musimy dokupić. To kamizelkę.
Sebenka.
Dobrze. No i to wszystko chyba. Granaty. No kupimy do 20. No i dobrze, to już wszystko, więc wyjdziemy.
Call me a thing.
Dzięki, Jacob. Rasta ziom, Rasta.
Nie trzeba na nim jechać.
No i pojedziemy sobie do Dwayna. Pojedziemy sobie do Dwayna. Oczywiście, kto policzy, ile przejechałem ludzi w odcinkach, ten dostanie nagrodę i może ze mną zagra
20!
jakąś grę. Nie wiem w jaką.
Lego Marvel.
Zobaczy się. Nie da się Lego Marvel na multiplayerze, geniuszu. To nie będzie GTA. Na pewno to nie będzie GTA.
Tylko Lego Marvel.
Nie.
A to chcesz ze mną nagrywać?
Nie nagrywaj, tylko bo mówiłem, kto policzy, ile zabiłem ludzi w tej grze. Znaczy oczywiście przejechanych ludzi, a nie zabitych z broni, tylko przejechanych ludzi przeze mnie. To dostanie nagrodę. Zagrania ze mną w jakąś grę.
Ja 20. 20.
Nie wiem.
Nie. 19.
You're really annoying me now.
Ja wiem. 8.
Nie wiem, nie zgaduj. Nie zgaduj. Nie zgaduj.
30.
O, podpowiem wam. Obecnie obecnie zabiłem 169 osób. Tylko nie wiem, czy to się liczy przejechanych, tylko czy zabitych.
166 osób.
No nie wiem. No nie wiem właśnie. Dobrze. Więc jedziemy do Dwayna. A tą boską taksóweczką. Po prostu full wypas taksówka bez przednich świateł i bez jednego tylniego światła. Full wypas. Oczywiście deszczowa pogoda.
U nas.
U nas też deszczowa. No nie powiem. Gra trafiła na pogodę. Więc jedymy. Przepraszam, ole wyskoczył! Siwy dym! Ale że z tego szóstego motorka wyskoczył.
To zobacz, co ja robię.
Wolę nie wiedzieć.
Robię kółko
Aha.
do końca.
Dobrze.
I już. Skończyłem.
Oh, it's you. You alone?
Yeah, how you doing?
Fucking great. What you think?
Yeah, it's hard living with the past, huh?
Yeah, especially when the presence turned into an asshole. Fucking bitch. Nobody wants to roll with me no more. It's like I'm tainted.
What do you mean?
Playboy don't want to hang no more. He pays for you to come over instead. My girlfriend, the love of my fucking life. Man, I was pulling moves in the joint so this bitch could pay rent. Now she won't answer the phone. Man, I gave her everything when I was inside. Cars, houses, apartments, bank accounts, everything.
I heard she hangs with Javon now.
Who?
Some punk who fucking talked. Swears he wasn't involved in me going down, but I knew. I knew his ass was lying. Now motherfuckers fucking my girl? For real? Shit is fucked up, man. Sometimes I just want to end this shit. Just bam. But I ain't there yet. Mm-mm. Not quite.
Listen, why don't you go talk to her?
Ain't shit to say.
Then I'll go speak to both of them. They'll ask for your money back, and if they don't agree, I'll make them. Where did they hang out?
At some arcade in Chinatown. Look, man, don't bother.
No, I'll bother. I'm getting paid. Besides, you remind me of me.
Uh-huh.
1, 2, 3, 4.
No to zaczynamy misję.
A ja trochę gadałem.
Super.
1,
Chinatown.
2,
Czyli tak.
3, 4,
Dwayne zlecił nam, żebyśmy pojechali do jego dziewczyny
6,
coś tam załatwić. Dokładnie nie wiem, co załatwić.
7,
Mam nadzieję, że coś fajnego będzie.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Cicho, bardziej. I jebudu, jak poleciał! Po prostu Taxi 4. Jak ta francuska, ta biała taksówka. I drifty! I każdy żyga po każdym drifcie. Policja nie dogania nikogo. Maska lata na prawo i na lewo. Silnik warczy. Kurde. Też był taki film też o taksówce, tylko z Ameryki. Taka, prosto tak, o jak taka, tamta. O jak tamta, o tamta. Taksówka. Kobieta jeździła taksówką. No a podobnie jak tamten gościu.
Co ty gadałaś?
Nic.
O taksówce?
Tak, o taksówce. O, tu granaty widać leżą. Ale my nie podniesiemy, bo mamy dużo.
Zbieraj granat.
Nie, bo ja idę na misję przecież. I czterech naraz! Oh yeah!
To ile
Dzień dobry. O, tu policja stoi, a my sobie ludzie przyjeżdżamy. No, to taksówka coś się dymi. Niestety. Coś ta taksówka się dymi. Ale jesteśmy już blisko. Już widzę punkt postoju.
No.
Jesteśmy.
A paluszki rybne, no nie?
No nie. O, proszę.
Hey, are you the two snakes who played Dwayne Forge when he was in the joint? He wants his money.
What? Dwayne must have finished his bid. Shit. He gonna be mad angry.
To my też sobie pojedziemy. Nie zabijemy, albo może. Giń. Nie zginęła. Albo zginęła. Dobrze, gonimy tego gościa. O ty kurde. A mamy mało życia, to ja wolę pojechać limuzyną. Gonimy go limuzyną, nie ma co. Gonimy gościa limuzyną. Gdzie on jest? Aha, dobra, spoko.
Jest tu, ale już nie jedzie. Może zaraz, zaraz ucieknie.
Nie, nie, zgubiliśmy go. Ja wiem, gdzie on jedzie.
Jeszcze nie, zaraz go zgubisz. A może nie, a może tak, a może nie. Tak, tak, a nie, a nie, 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 a nie, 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 nie. A nie, a nie, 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 a nie, nie.
Jest, dogoniliśmy go.
Tak, tak, tak. Zagoniłeś go, zagoniłeś go. Ha, ha, ha. Dobrze, to dobrze, to dobrze. Że go zabiłeś, że go zabiłeś. Dobrze, że go zabiłeś, zabiłeś, zabiłeś. Dobrze, że go zabiłeś, zabiłeś, zabiłeś. Dobrze, że go zabiłeś, zabiłeś, zabiłeś.
Hey, Dwayne, I've got your money.
Właśnie on go zabił.
Why don't you meet me at Cluckin' Bell so I can give it to you?
Świetnie, świetnie.
Great. Thanks, Pop.
Czy on go zabił?
Dobrze, przy Cluckin' Bellinie. Dobrze, ale chociaż...
A, właśnie.
Ale ile mam życia, no what the fuck.
Bo ma mało
Dobrze, że zmieniłem samochód na limuzynę, a nie na motor.
Ty masz mało życia, właśnie ty.
Gdybym motorem jechał, bym dawno już zginął znowu.
O tyle malutko, zobacz mało życia.
This is more serious than the Red High 7 risk alert, but not as serious as the recently created severe
Tak jak ja, a może ty, a może ja, a może ty, a może ja, a może ty.
Striking union officials were killed at a construction site.
Ja mam dużo,
Allegations had
ale tyle mam dużo, tyle mam dużo. Ja zginąłem. Tyle życia, a teraz zginąłem.
Dobrze.
I collected on that debt for you.
Właśnie tutaj nie zginąłem, tylko tutaj zginąłem.
They paid up? Guess my name still means something out there. People are still scared of me.
I jestem w szpitalu, jestem w szpitalu.
They are. I got rid of Javon for you, but I let your ex go.
Prosta droga do domku, prosta droga do szpitala.
That fool Sharice, she just couldn't help herself. She always told me she burned me good. Guess I should have listened. Happy she ain't dead, though.
Prosta droga do domku, prosta droga do szpitala.
She just an idiot. Peace, man.
6000 zarobiliśmy, jest git.
Nie mam domka, co dziecko, bo
Tak, pójdziemy sobie coś zjeść.
Cluckin' Bell, what up?
ja mam mało życia, bo nie mam życia, nie mam
O, dzień dobry, dzień dobry.
I mean, I wouldn't need it, but here you go.
życia w ogóle, mam mało życia, ale też mam życia, tylko
Dziękuję, dziękuję.
Thanks for coming in to Cluckin' Bell.
małe, tylko mało.
Dobrze, to pojedźmy teraz do...
Domu mam mało, domu mam mało, a domu, aha, ha,
A, zdążyłem! Samą porę. A, dobra, jak już stoisz, to bierzemy twój samochód.
I'm robbing you.
aha, ha, a
Don't make...
I pojedziemy sobie do Playboya.
mały jest mam mały jak dzidziuś idzie, słuchaj.
Don't hurt me, please.
Teraz
W Zgorzewie jest 16:35.
nie mam synka,
U nas w prawdziwym życiu u mnie jest 13:21.
nie mam synka, to ja właśnie
Akurat u mnie około źle zegarek chodzi, ale jest, o, gdzieś jest około tej godziny.
ale nie, ale jestem duży.
Dobrze. Michelle do nas dzwoni.
Niko, it's me, Michelle. You remember me?
The idiot you haven't called for ages?
Mama to jest tata, to jest nasz brat.
Anyway, you free? Want to hang out or something?
A to jest synek.
Yes, I'd enjoy that. I'll be there in an hour.
That's the best news. See you in a bit.
No i jednak przed 18, tak? Okej, no to jedziemy do Michell.
Synku.
Na pewno jedziemy do Michell. Akurat sama prosta droga.
Jestem synem, jest synek.
Mamy niecałą godzinę na przyjazd do niej.
O, synku. No, tak, a to jestem duży. Tak. Zobacz synek. Tak duży jak brat, ale jeszcze więcej samo jak ja. Ale mam oczy.
Zdążyliśmy przed taksówką? Jest, zdążyliśmy przed taksówką. Dobrze, mamy jeszcze 50 minut. Oczywiście pod koniec tej serii, jak wszystkie misje skończymy, będę jakby tak zrobię kilka odcinków z robienia ze skoczni zabijania gołąbków. Musiałem to zrobić. Ale i tak ładnie wyskoczyli z tego motorku.
Nie.
Dobrze, już jesteśmy 15 minut przed czasem, można tak powiedzieć.
Mama. To.
Jebut, dobrze. Idzie sobie nasza Michell.
Nice to see you.
No.
Come on, let's go.
No i sobie na przykład pojedziemy
Tatuś, tatuś, tatuś. Tak.
do Cluckin' Bella. Cluckin' Bell. Akurat krótka droga, po co nam daleko jechać?
Is that top new? Sorry, but what were you thinking? What What were you thinking when you put on those pants? Ooh, those shoes are pretty weird. How are you settling in?
Slowly, your country is strange. Your city <laughs> makes people crazy.
How's Roman?
Okay.
He likes to gamble, though, doesn't he?
I don't know about that.
Mallory said he was in debt to some criminals. Do you know about that?
No.
That would really scare me. Organized crime, I mean.
Me too.
Do you think they'll try to involve Roman?
I don't think Roman would make much of a
Kind of places remind me of where I grew up.
Dobrze, jesteśmy na miejscu. I wracamy.
Kotku.
I hope I don't have my cholesterol checked anytime soon.
Great thing about being a DJ is everybody invites you to all their parties, but I cannot be bothered. The food is always terrible, and then some toddlers throw up in your shoes. Let's stay here and listen to some great tracks.
Sorry.
Jeez Louise!
Bez przedniej szyby. A co, niech świat widzi nasze twarze.
Zatrzymać się. Ja też się zatrzymałem. Ja się zatrzymałem. Tak. Dobrze.
Can I come in?
I'd invite you in for some coffee, but it'd cost at least, say, 20 million.
Tak. To co ty się zatrzymam?
No problem. I respect you. Maybe we can kiss?
Sure. You wouldn't be able to keep up with me, honey.
O, buzi, buzi, buzi. Było z Michell. Ale jednak nie udało nam się wejść do niej do domu. Dobrze. To pojedźmy do domku i zakończmy ten odcinek. Jednak nie sprawdzi się na... Jednak będzie króciutki filmik z jedną misją. Jedną misją niestety. I z randką z Michell. I pojedziemy do domku zapisać grę. Grę. W następnym odcinku zrobimy misję. Jak się uda, zrobimy 3, jak nie, to 2. Zobaczymy, jak nam czas starczy.
Długo.
Dzwoni do nas do Borussii. No dobra, zróbmy dla Borussiego.
All right, man. I'll be there within the hour.
No to się zapomnę. O, fucking
Zróbmy misyjkę dla Borussiego. Może coś ciekawego będzie.
fucking shit.
I dwie osoby zaliczone.
No.
Dobrze.
Let's bounce, homie!
Gdzie to jest jechać?
He's like the tire. Take a winner home, Nicky. And man, you ever wonder why I look so good?
Bo do domu cię podwieźć? Okej. Jakbyś nie mógł sobie taksówki zamówić. No i nas policja goni, no beautiful.
You ever think what motivates Brucey to sculpt his body into rock hard cut granite? Can't say that it keeps me up at night, but I guess that it's because you're a bit insecure.
I'm lucky.
There's nothing wrong with that. You're crazy bastard, man. Fucking crazy. I love you, man. I love you. But you're wrong, bro, okay? I'm cut like I am because I can.
Czy ty się zabiłeś?
Some people are happy with being average.
Nie.
They settle for, what, a mid-sized car, 2.4 kids, and a chubby fucking wife?
Nie do policji.
Huh? Yeah, right.
Zabawka policja.
I settle for people stopping
Nic z tego.
Czy się zabiłeś?
trying to kill me. That's an average life I could live.
Nie zabiłem się.
Aw, you don't mean that.
Nie do tego samochoda.
Shit. You like to push shit to the next level as much as me.
Nie.
As I was saying, people settle
Nie do tego policji.
No nie!
average and don't look for any more, okay?
Ty?
I want to be everything I can be.
Tak.
I will pump iron, eat Hollywood,
Nie do tego, nie GTA.
Dobra, nie rozumiem cię.
juice to the max. I'll do
Nie wiem, o co ci się rozchodzi.
all that to look the best I can.
No do tego samochoda.
Dobrze!
I got the hottest
To co?
Do zabawkiego.
bitches in my bed, the sweetest rides in my garage, the
No to co?
Że samochód się zepsuł.
coldest ice on my wrist, okay? You know it, NB. I don't let anything stop me from hitting the pinnacle, baby.
Mój.
No i co z tego?
Motorbikes sped through the streets, scaring residents like this man.
Boże.
Yeah, man, I saw them.
Z moim bratem czasami ciężko.
They just got on their bikes and sped away from that arcade. They were really pissed.
No i jesteśmy na miejscu.
It must have been those violent video games they were playing.
NB, thanks a lot, homie. You know you're the best.
Foreign-sounding name and a sick addiction to video games. Outside an arcade where they use those dumb
No i dobrze.
Weasel News.
Some may call it a Greek myth we can all relate to, but wanting to kill your father and make love to your mother became deadly reality for a Rotterdam Hill area family.
Dobrze.
Newborn Joshua Hampton turned himself over to police today after brutally murdering his father in a jealous rage
Więc oczywiście komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja sobie tu ładnie zaparkuję.
Pa, pa!
over what he called misuse of the milk
Cześć!
Trzymajcie się, no i cześć.
machines.
Pa.
New.